W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku polscy siatkarze, podobnie jak obecnie, byli światową potęgą. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku zdobyli w Meksyku Mistrzostwo Świata, a dwa lata później w Montrealu wygrali Igrzyska Olimpijskie. Ciekawym zrządzeniem losu tamte czasy zbiegły się z najlepszymi latami tarnowskiej męskiej siatkówki.
W Tarnowie, także w Mościcach, siatkówka była popularna już przed wojną. Po niej mocne sekcje miały Tarnowia i Metal, ale największe sukcesy stały się udziałem Unii w latach siedemdziesiątych. Sekcja powstała kilka lat wcześniej.
Narodziła się, praktycznie to chyba to był rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy, kiedy, kiedy menadżer Michał Skop, inżynier, który pracował w Zakładzie Transportu Samochodowego, jego pasją była siatkówka. I on zaczął po prostu łączyć, po prostu sprowadzać wielu zawodników, którzy grali na przykład w Metalu lub w, w Tarnowi do, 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 do Tarnowskiej Unii. I takim super działaniem, dobrym działaniem było to sprowadzenie przede wszystkim trenera, trenera Zygmunta Krzyżanowskiego. Wcześniej trenerem był Roman Braty, też znana postać w tarnowskim świecie sportowym, nieżyjący. I Zygmunt Krzyżanowski postawił tą siatkówkę naprawdę na, na bardzo wysokim poziomie. Przede wszystkim pokazano takie błędy, co jest bardzo ważne w siatkówce. Mimo że myśmy mieli już karierę zawodniczą, niektórzy grali w reprezentacji Polski juniorów, także był bardzo krótko, bo w sumie niecałe dwa lata. Później przejął to drugi trener Wójcikowski, Jurek Wójcikowski, a później przyszedł Jan Górski, a później po, po kilku latach dobijania się, po trzech latach dobijania się do drugiej ligi, trenerem został Edward Walusiak. To już była naprawdę bardzo wysoka klasa i sprawowaliśmy się nieźle i byliśmy praktycznie u bram pierwszej ligi. Także mieliśmy naprawdę wielu wspaniałych zawodników, mówiąc o, o, o Zdzisławie Zielińskim, o Michale Szewczyku, o Andrzeju Adamskim, o Mariuszu Pietrzaku, Januszu Anteckim. To byli zawodnicy bardzo wysokiej klasy.
W tamtych latach Unia dysponowała ciekawym składem i liczyła się w siatkarskiej Polsce, w której ligowy poziom był wówczas bardzo wysoki.
Tutaj widzimy fragment meczu w Domu Sportu, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty rok. Miałem możliwość filmowania tego, bo akurat kontuzję, byłem po operacji. Zespół w składzie Jasiu Ryś, Zdzisław Zieliński, Ryszard Błoniarz, Janusz Antecki, Janusz Księżyk. To taka szóstka, chyba jedna z najlepszych, która, która w Unii, w Unii występowała.
Co ciekawe, Unia dysponowała wtedy chyba najbardziej wykształconą drużyną w kraju.
Pamiętam taki fragment, kiedy, kiedy zapowiadający na, w Domu Sportu powiedział, że na boisku jest czterech inżynierów plus tego doktor, który, który skończył, znaczy obronił pracę doktorską. I to było takie zdumienie, że mamy tak inteligentną drużynę. Czterech inżynierów, pięciu inżynierów, jeden doktor, który obronił, chodzi o Andrzeja Adamskiego.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku decyzją władz administracyjnych siatkówka w Unii została zlikwidowana, a zawodnicy przekazani do Tarnovii. Historia męskiej siatkówki w mościckim klubie dobiegła tym samym końca.
Na początku lat sześćdziesiątych w Zakładowym Klubie Sportowym Unia reaktywowano sekcję lekkoatletyczną. Początki były bardzo trudne, lekkoatleci nie mieli bowiem własnego obiektu. Ale trener Adam Hutniczak oraz Barbara i Andrzej Pyzikowie potrafili swoim entuzjazmem i zaangażowaniem zarazić innych.
Sekcja rozrastała się. Miała już swoje sportowe gwiazdy, pozyskała też kolejnych oddanych trenerów. Jednym z nich był młody wówczas szkoleniowiec Ryszard Jasicz.
Ja przyszedłem z Tarnowi, akurat nie był jeszcze Kaziu Frąk w ten czas i ja po prostu wskoczyłem na jego miejsce jako szkoleniowiec, on poszedł pracować do federacji na metodyka. Federacja była odpowiedzialna za sport, no a ja wskoczyłem na jego miejsce jako trener. W ten czas w Unii był trener Hutniczak, był też już w ten czas trener Brud, który później został dyrektorem klubu. Prowadził, on prowadził zajęcia z biegaczami, natomiast trener Hutniczak prowadził zajęcia ze, ze skoczkami. Tam był Lipy, Lipa Staszek, skoczek z wyż, który jako jeden z pierwszych zaczął skakać tutaj w Tarnowie flopem. No był Bukowski Szczepan, trójskoczek, późniejszy dyrektor żużla, wspaniały kolega. No i był też Kaziu Nowak, też skoczek, który skakał ponad siedem metrów.
Znakomitym transferem okazało się pozyskanie do Unii szkoleniowca Tarnovii Emila Wzorka, który stworzył prawdziwą tarnowską szkołę biegania.
Emil przyszedł, mając tam pewne takie kłopoty organizacyjne w Tarnowi, przyszedł do nas pracować do Unii i on tu zaczął prowadzić zajęcia z biegami. Wspólnieśmy trenowali, mieliśmy grupę takich biegających ludzi. No, także No i tutaj no, dość fajną grupę sobie młodzieży wokół siebie, zresztą był pasjonatem niesamowitym. Jeździł po szkołach, po wioskach, zbierał tą młodzież i, i, i tych ludzi było dość dużo. No.
Prawdziwym matecznikiem królowej sportu w Mościcach stał się stadion lekkoatletyczny wybudowany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Cieszył się dobrą renomą w kraju, chętnie startowali na nim najlepsi polscy lekkoatleci.
Był to stadion bardzo szybki, przede wszystkim podłoże jego było takie, że mogło przez tydzień czasu lać, też taka niepogoda była. Był taki moment przed, jak przed ważnymi zawodami tutaj w Tarnowie, było no, nawałnica taka deszczu, że nie było widać bieżni, było tam, gdzie było bieżnia, można byłoby popatrzeć, że to jest jakiś tor kajakowy. W ciągu kilku godzin wyschło całkowicie, a więc bieżnia była rewelacja. Ona była bardzo szybka, była bardzo dobrze zrobiona i, i, i lubili tutaj ludzie startować, bo tutaj biegała grupa dobrych zawodników, biegała po dziesięć pięćdziesiąt, biegała tutaj z naszym Gnatem, Romkiem, no Balachowski, tutaj, tutaj biegali po, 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 po dziesięć pięćdziesiąt biegali na sto metrów, no to w tych czasach to, to, to były wyniki bardzo dobre. No.
Dobra baza i zaangażowanie trenerów przyniosły wiele sukcesów. Lekkoatleci Unii liczyli się w makroregionie, a niektórzy także w kraju. Największy sukces w tamtych czasach stał się udziałem średniodystansowca Adama Starostki. Wychowanek trenera Kazimierza Fronka, jako zawodnik A Z S-u Kraków został olimpijczykiem i wystąpił w sztafecie cztery razy czterysta metrów na igrzyskach w Moskwie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Czołowymi krajowymi juniorkami w sprintach były wówczas także Halina Woźny pod koniec lat siedemdziesiątych oraz dekadę później Agnieszka Gacoń. Królowa sportu miała się więc w Unii całkiem dobrze.
Sukces w sporcie bywa często wynikiem dobrego pomysłu. Gdyby nie decyzja o budowie w Tarnowie krytej pływalni, pierwszej w mieście krytej pływalni oraz zespołu basenów letnich z tak zwanym basenem olimpijskim, pewnie nie powstałaby w Tarnowie sekcja, która stała się prawdziwym fenomenem w skali kraju. Mowa oczywiście o sekcji pływackiej.
Koniec lat sześćdziesiątych i kolejna dekada przyniosły prawdziwy boom inwestycji sportowych. Wybudowano wspomniany stadion lekkoatletyczny. Kilka lat później zmodernizowano stadion piłkarsko-żużlowy, na którym pojawiły się maszty sztucznego oświetlenia, a potem nowa funkcjonalna trybuna z zapleczem i małym hotelikiem. Rozpoczęto budowę sztucznego lodowiska, choć inwestycja ta była modelowym przykładem budownictwa socjalistycznego, trwała bowiem aż szesnaście lat. W połowie lat siedemdziesiątych oddano za to do użytku halę sportową Ośrodka Kształcenia Ustawicznego.
Absolutną nowością jednak była przede wszystkim kryta pływalnia oraz zespół basenów letnich z pięćdziesięciometrowym tak zwanym basenem olimpijskim. Dzięki pływalni setki młodych tarnowian nauczyło się pływać, a wśród nich pojawiły się bardzo uzdolnione pływaczki trenowane przez niezwykle utalentowanego i ambitnego szkoleniowca.
Zaczęło się to w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Otwarto wtedy krytą pływalnię w Mościcach i Andrzej Kiełbusiewicz, absolwent A W F-u w Krakowie, został zatrudniony jako ratownik na początek. Około miesiąca chyba pracował jako ratownik, a później obserwował dzieci chodzące na pływalnię i zaczynał im proponować przynależność do sekcji pływackiej. Już miał w głowie plan, jak taką sekcję zorganizować i po miesiącu został zatrudniony jako trener. Stworzył podwaliny sekcji w taki sposób, że po tych pierwszych kontaktach z młodzieżą tarnowską około czterdzieści dzieci w wieku od dziesięciu do czternastu lat rozpoczęło regularne treningi. Wiedział, czego chce, był bardzo oddany swojej pasji, bo jego praca była jego pasją i w zasadzie można powiedzieć stawiał to ponad wszystko, ponad nawet życie rodzinne. Nigdzie, o ile wiem, nie wyjeżdżał na żadne wakacje odpoczywać. Dla niego odpoczynkiem był wyjazd na zawody, wyjazd na obóz. Był bardzo wymagającym. Wystąpił do zarządu miasta o coś takiego jak z propozycją prowadzenia nieodpłatnej, obowiązkowej nauki pływania dla dzieci szkół podstawowych, dla klas pierwszych, drugich i trzecich. No i to funkcjonowało bardzo dobrze w szkołach w Mościcach, ale nie tylko zresztą, bo wiele szkół tarnowskich również z tego korzystało, tyle na ile byliśmy w stanie objąć opieką instruktorską i z tego później każdego roku odbywały się takie zawody, cykl zawodów Już pływam. Tam wyławiane zostały te najlepsze dzieci, później dostawały propozycje kontynuowania pływania już w klasach sportowych w szkole numer dwadzieścia.
Pierwsze sukcesy przyszły błyskawicznie.
W niedługim czasie po otwarciu, po zaktywowaniu sekcji pływackiej te wyniki się pojawiły. Jolanta Kupis wtedy zrobiła pierwszy medal na Mistrzostwach Polski trzynastolatek. W tym samym roku Ania Skolarczyk również dwa medale zdobyła, a potem, co ciekawe, w siedemdziesiątym piątym roku Jolanta Kupis była pierwszą kobietą w Polsce, która z, o, uzyskała rezultat na sto metrów stylem dowolnym poniżej minuty. Także zapisała się w historii jako pierwszą, pierwsza kobieta, która coś takiego uczyniła. A rok później był Montreal i Anna Skolarczyk pojechała tam jako reprezentantka. Zresztą były też jeszcze Mistrzostwa Świata w Berlinie Zachodnim, w których Jolanta Kupis i Ania Skolarczyk występowały. Występowały również w Mistrzostwach Europy Bodaj raz, a później jeszcze były Puchary Europy. Cyklicznie przez cały okres siedemdziesiątego drugiego roku, co kilka lat w Pucharach Europy również startowali ci nasi najlepsi zawodnicy. Jeszcze była Marta Słonina też wśród tych zawodniczek.
Trener Kiełbusiewicz wyławiał z wody kolejne talenty i kolejne medale oraz rekordy kraju. Małgorzata Suska, Zbigniewa Wojnowska czy nieco później Małgorzata Rataj to tylko kilka kolejnych przykładów. Mościckie baseny tętniły życiem.
Baza była naprawdę bardzo dobra, bo musiała być na tyle dobra, że przez kolejne lata cztery razy odbywały się Mistrzostwa Polski Seniorów, bodaj pięciokrotnie Mistrzostwa Polski Juniorów, nawet Ogólnopolska Spartakiada Młodzieży też była rozegrana i na terenie, zaraz za krytą pływalnią tą olimpijską był taki hotel sportowy, w którym zawodnicy mieszkali, mając bardzo blisko do pływalni, także tam nie było żadnego problemu z przejściem na pływalnię, a poza tym przez wszystkie lata, praktycznie do końca, do kiedy ten basen był czynny, no może do roku osiemdziesiątego piątego, to każdego roku mieliśmy również kadrę Polski, reprezentację Polski, masa różnych obozów z całej Polski, seniorów, juniorów i ten basen tętnił życiem od siódmej rano do godziny jedenastej w nocy.
Lata siedemdziesiąte to złota dekada tarnowskiego pływania. Dzięki tej dyscyplinie Tarnów był na ustach całej sportowej Polski.
Ta sekcja pływacka była potęgą. Była jedną z najlepszych sekcji w całym kraju. Także była znana i, i dzięki temu nasze miasto było rozsławione w kraju.
Ale równie ważne jak sukcesy było też to, że dzięki pracy trenerów Andrzeja Kiełbusiewicza, Jerzego Kacera czy Ryszarda Mroza setki dzieci z miasta i okolic nauczyło się pływać. Era wielkich sukcesów sportowych minęła, jednak moda na pływanie wśród tarnowian pozostała.